Dzień dobry, witam serdecznie na kanale. Tak jak w tytule, dzisiaj się będziemy zajmować dobijaniem klimatyzacji razem z olejem. Z takim oto olejem do układów klimatyzacji. Dobijamy też klimę znanym już środkiem. Na prośbę jednego z widzów będę ważył puszkę. Zobaczymy, ile czynnika zejdzie. Mamy pół kilo. No i znany ciśnieniomierz. Taka redukcja to nie będzie potrzebna. A tu już od razu uczulam na to, że to musi być mocno ściśnięte, bo olej potrafi wycieknąć. Podłączymy, zaczynamy. Dobra, nagrywamy dalej. Zalałem już olejem. Pokażę tylko, jak to się zalewa. Tu się zalewa normalnie. Odkręcamy, zalewamy i odpowietrzamy, żeby bąbelków nie było. Patrzymy, żeby nie było tu bąbelków żadnych. I zakręcamy. Zatykamy. Zakręcamy. I tak o. To te powietrze będzie nam pchało olej. No. Redukcja jak do klimatyzacji wysokiego ciśnienia. Podłączamy się, włączamy silnik i zaczynamy.
No i tyle. No i teraz podłączyłem już butlę, puściłem trochę gazu i na manometrze mamy tyle. Jeszcze nie podłączałem. Normalnie jest tak zrobione. Nic nie jest podłączone. Podłączamy, puszczamy i tyle. Jeszcze nie jest puszczony czynnik. I teraz będę puszczał czynnik. To na razie start. No i jest puszczone. O, zimna. Zimna złączka tu jest teraz. Cały czas schodzi.
No i na tym zakończę. No i pozostaje nam zważyć ostatni raz puszkę. I ile tego poszło? Było pół kilo. 273. Ale czynnik jeszcze jest. Niewiele, ale jest. O, albo jest niewiele. I tu jest zaworek, więc taka butla starcza na dwa nabicia, bo to już tam jest już na dnie. Starcza na dwa nabicia i jest zaworek. Raz to przekuwamy i ten, teraz to odkręcę. Ten zaworek jest wielokrotnego użytku. Kupujemy inną butlę lub taką samą i używamy kilka razy. To dla takich malkontentów, którzy nie wierzą, że tu jest po prostu zaworek. Tu jest po prostu zaworek. O. Koniec gazu. Tu jest też zaworek. Proszę Państwa, tu też jest zaworek. Tu też jest zaworek. O. I to też jest zaworem. Przekuwa puszkę. I to jeszcze potwierdzenie moich słów. Puszki wielokrotnego użytku. Dziękuję. I tyle. Tak więc pozdrawiam i do zobaczenia.